Rzeźby Piotra Rogalińskiego opowiadają o sprawach najważniejszych. Podobnie jak dawniej twórcy ludowi próbowali poprzez swoje figurki wpłynąć na otaczającą ich rzeczywistość, tworzyli świątki, do których można było się modlić, Piotr Rogaliński tworzy bardzo proste postacie, które opowiadają o najważniejszych sprawach człowieka współczesnego. Opowiada o tym, co dzisiaj nas dotyka, o tym, jak niszczymy planetę, o tym, jakie spotykają nas tragedie, łącznie z samotnością, a nawet wojną. Figurki nie mają indywidualnych rysów twarzy, możemy w nich zobaczyć nas samych. To może być każdy z nas. Możemy znaleźć się w pochodzie pogrzebowym, możemy znaleźć się przed aleją drzew, która została ścięta.
Nie-zabawki pojawiły się właściwie od zabaw, od starych zabawek. Najpierw wykonywałem przedstawienie o dawnych zabawkach i potem zobaczyłem, że we wszystkie formy, których zacząłem używać, koniki, traktory, łodzie, no ten F-16 na przykład, <laughs> zaczęły się pojawiać sprawy dorosłych, czyli takie ważne, które mnie obchodzą i o których chciałem zawsze jako artysta mówić. Postanowiłem też, żeby nie koloryzować, żeby nie malować zabawek, tylko wykonywać ich z surowego drewna, często z takiego materiału już niepotrzebnego, który gdzieś leżał. Bardzo mnie inspirowały zawsze stare belki, upływ czasu i używam tego do dzisiaj. Używam tylko woskowanych rzeźb. Starałem się pokazać taką monochromatyczną wystawę w jednej jakby takiej scenografii, w takim zegarze, który chciałbym, żeby ludzie odczytywali jako swoje życie, żeby każdy znalazł coś małego dla siebie. Od takich drobnych rzeczy do takich, o których wszyscy powinniśmy mówić, czyli o ekologii, mówić o ludziach, mówić o duszy <laughs> człowieka. Chciałbym, żeby to zabrzmiało. Zabawki mają to do siebie, że się nimi bawi człowiek. Dzieci przede wszystkim się bawią. I ja chciałem też zawrzeć taki element zabawy. Mimo że to są poważne rzeczy, to żeby ludzie mogli na przykład przemieścić różne postacie, przejechać kolejką, może poukładać po swojemu samochody na rondzie, które jest zablokowane, żeby to przypominało zabawę, ale taką poważną. I na przykład dzieci świetnie sobie z tym radzą, w ogóle nie zważają na to, że to są poważne tematy, ale dorośli są bardzo ostrożni.